Witam serdecznie, Andrzej Cichocki się kłania. Często zastanawiam się, jak to jest. Budzisz się, masz te same myśli. Kładziesz się wieczorem, masz te same myśli. Wiele pytań, które dotykają nie nadawania planów, nie ich realizowaniu, ale sięga głębiej. Ówcześni przywódcy mają dokładnie te same dylematy, które mieli ludzie w przeszłości. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, co tak naprawdę powinieneś zrobić, jak to zrobić, jakich zmian dokonać w sobie, jakie czynności robić codziennie, co zmieni Twoje życie, jak wyzwolić tak naprawdę maksimum własnych możliwości, zapraszam Cię na szkolenie, które poprowadzę specjalnie dla Ciebie. Informacje na temat tych szkoleń możecie znaleźć na mojej stronie. Dziękuję bardzo.